Dzień dobry, cześć, Kuba Dobroszek, miesięcznik My Company Polska, trzeci dzień Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Witam z naszego studia. Moim gościem jest pan Przemysław Kania, dyrektor generalny Cisco w Polsce.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
E, jednym z powodów naszej dzisiejszej rozmowy jest inicjatywa Cisco Country Digital Acceleration, więc może poproszę pana na początek o opowiedzenie coś o tej inicjatywie, dla kogo jest przeznaczona e, i, i, i co z niej wynika.
Cisco C D A, Country Digital Acceleration, to jest inicjatywa, którą Cisco od kilku lat prowadzi w wielu em, krajach na świecie. Polska dołączyła do tego grona mniej więcej od roku. To jest inicjatywa, która em, sprowadza się do tego, że mamy pewien budżet, który możemy inwestować w pewne przedsięwzięcia pilotażo-, pilotażowe, prototypowe, które mają pokazać, e, no, siłę i możliwości cyfryzacji, e, przekonać naszych partnerów, e, biznesowych z sektora prywatnego albo publicznego, e, co może dać cyfryzacja, zrobić wspólnie te rozwiązania pilotażowe, tak żeby potem one już w normalnej formule były wdrażane na większą skalę.
Mhm.
Mm, w ogóle taka praprzyczyna tego programu, dlaczego Polska dołączyła do tego szacownego grona, jest taka, że w momencie, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie i mieliśmy tą sytuację, że mnóstwo ludzi z Ukrainy niestety musiało Ukrainę opuścić, być w Polsce, pomyśleliśmy, że wykorzystamy ten budżet C D I na takie, em, właśnie rozwi-, rozwiązania związane z cyfryzacją, które pomogą zaadaptować się tym uchodźcom w Polsce, pracować nad nimi, nad, nad, nad ich kompetencjami cyfrowymi, dać im możliwość skomunikowania się i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Od tego się zaczęła. To była taka pierwsza przyczyna, dlaczego Cisco się zdecydowało na, na, na ten program w Polsce. Natomiast w miarę czasu ten program wyelu-, wyewoluował do takiej, bym powiedział, tradycyjnej, standardowej formuły, gdzie próbujemy z kilkoma partnerami w Polsce no, prowadzić te działania, pokazywać na, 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 w kontekście tych proto-, prototypowych rozwiązań, co może dać cyfryzacja.
Mhm. Okej. Też jak, jak rozumiem, fundamentem tej inicjatywy jest, są działania z zakresu cyberbezpieczeństwa i bardzo jestem ciekaw, jak Pana zdaniem wygląda ta świadomość dotycząca cyberbezpieczeństwa w Polsce, bo my na łamach naszego magazynu mamy taką rubrykę, gdzie mniej więcej co kilka miesięcy rozmawiamy z tym samym ekspertem na temat cyberbezpieczeństwa. I ostatnio odbyłem właśnie taką rozmowę i, i padła w niej w sumie dosyć gorzka puenta, bo mój rozmówca w pewnym momencie powiedział: wiesz co, Kuba, tyle mówimy o tym cyberbezpieczeństwie, bez przerwy o tym rozmawiamy, a ja jakoś nie mam poczucia, że jest bezpieczniej.
Więc tak, e, e, po pierwsze, świadomość dotycząca Cyberbezpieczeństwa, świadomość dotycząca tego, że należy się zabezpieczyć, wydaje mi się, że w Polsce bardzo, bardzo rośnie, jest bardzo, bardzo duża.
Okej.
Szczególnie, szczególnie w firmach dużego i średniego szczebla. Troszeczkę jest to gorzej w, w małych przedsiębiorstwach, w bar- bardzo małych przedsiębiorstwach, ale ja autentycznie widzę, że ta świadomość bardzo, bardzo rośnie.
Mhm.
Tak, my pr- pracując z naszymi klientami biznesowymi, yy, mamy dużo, dużo łatwość yy, rozmawiania z nimi na temat cyberbezpieczeństwa. Widzimy też, że są na to dedykowane pieniądze.
Mhm.
Więc e, z naszego punktu widzenia naprawdę się to zmienia na lepsze i to momentum jest pozytywne. Natomiast czy jesteśmy bardziej zagrożeni niż kiedyś? No, wszystko musimy po- położyć w pewnym kontekście. Proces cyfryzacji w Polsce przysto-, przy-, przyspieszył gigantycznie. Po pandemii to jest naprawdę fala tej cyfryzacji. Firmy coraz bardziej wdrażają technologie, żeby poprawiać swoją działalność, zwiększać swoją produktywność. No i to siłą rzeczy powoduje też, że, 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 że pojawiają się zagrożenia.
Mhm.
Fakt, że pracujemy zdalnie, że jakby fizyczna granica przedsiębiorstwa nie ma już nic wspólnego z fizyczną granicą sieci komunikacyjnej, powoduje, że zagrożenia występują. No ale też musimy pamiętać, że ogólnie bilans jest bardzo, bardzo pozytywny i cyfryzacja daje dużo, dużo więcej korzyści niż negatywnych aspektów moim zdaniem.
Mhm. To bardzo ciekawa opinia z tą świadomością dotyczącą cyberbezpieczeństwa, bo ja mam troszeczkę inne przemyślenia, bo też bardzo często rozmawiamy z tymi małymi i średnimi przedsiębiorcami z Polski i ja widzę takie dwie jakby mm, opinie na temat tego cyberbezpieczeństwa. Pierwsza, czy przedsiębiorcy mówią nam, słuchajcie, mm, kwestia cyberbezpieczeństwa, ataki hakerskie, nas to raczej nie dotyczy, kogoś innego, duże banki, duże firmy, one są zagrożone, to raz. A druga, też widzę takie działania, że jeżeli już dana firma zdecyduje się na, wdrożyć jakieś e, rozwiązania z zakresu cyberbezpieczeństwa, to one są bardzo powierzchowne, bo takiemu przedsiębiorcy się wydaje, że nie wiem, wystarczy za, zainstalować program antywirusowy i już w ogóle jest receptą i remedium na wszelkie cyberbezpieczeństwa, a ten przedsiębiorca nie zdaje sobie sprawy, że to dopiero początek, że taki program trzeba aktualizować, bo też zmieniają się metody ataków, więc duża jeszcze rola właśnie takich firm jak Cisco, żeby jednak trochę edukować tych przedsiębiorców.
Tak, to, no tak jak powiedziałem wcześniej, musimy rozróżnić małe, średnie firmy, średnie firmy i duże firmy, tak, bardzo duże firmy.
Mhm.
Fa- fakt, muszę uczciwie powiedzieć, specyfika naszej pracy Cisco jest taka, że my więcej mamy do czynienia z dużymi i średnimi przedsiębiorstwami i tutaj absolutnie jakby potwierdzam to, co powiedziałem. Widzę zwiększenie tej świadomości. W małych przedsiębiorstwach, ja bym powiedział tak, moim zdaniem świadomość jest coraz większa.
Mhm.
No, no, no wie pan, tak nawet zupełnie logicznie rozmawiając, no e, przeciętny obywatel naszego kraju pewnie wie, co to jest ransomware, wie, co to jest cyberprzestępca, wie, co są kryptowaluty, więc na pewno ma większą świadomość tego, jakie są zagrożenia.
Mhm.
Natomiast tu, z czym się z Panem jakby w dużej mierze zgodzę, to jest to, że wydaje mi się, że największym problemem jest umiejętność wdrażania, umiejętność implementowania cyberbezpieczeństwa, implementowania rozwiązań, które nas zabezpieczą.
Mhm.
To rzeczywiście jest skomplikowane, trudne. Ten rynek jest bardzo, bardzo wyrafinowany, trochę zdefragmentowany, jest dużo vendorów, którzy oferują pewne rozwiązania i tutaj rzeczywiście to jest, to jest, to jest problem, tak? Jeżeli ktoś prowadzi małą firmę i zajmuje się jakąś tam działalnością, która nie ma nic wspólnego z informatyką, to nie jest łatwo wdrożyć te rozwiązania, to jest fakt.
Tak, bo mam wrażenie, że te dwa obszary, te dwa sektory, czyli branża informatyczna i powiedzmy przedsiębiorcy mali, średni, nie do końca jeszcze potrafią ze sobą rozmawiać i nie ma takiego zrozumienia wzajemnych potrzeb, co też stoi na przeszkodzie tej skutecznej implementacji.
Tak, no tak, pewnie tak jest, dlatego budowanie tej świadomości jest bardzo, bardzo ważne. No my jako firma staramy się to robić. Mamy cały program Networking Academy, to są, to jest dziesiątki takich tych Networking Academy na uczelniach, w technikach, w szkołach średnich, gdzie kształcimy specjalistów od, od naszej technologii i ostatnio właśnie mamy wielki nacisk na cyberbezpieczeństwo.
Mhm.
I realizujemy taki program jak Cisco Security University, gdzie mamy otwarte webinarium dla kilku tysięcy osób, gdzie omawiamy, rozmawiamy o rozwiązaniach cyberbezpieczeństwa. Próbujemy współpracować z sektorem rządowym, żeby wspólnie z nimi docierać do tych firm M S P i budować tą świadomość. Natomiast no, wiele jeszcze przed nami i na pewno musimy tutaj zrobić wszystko, żeby tą świadomość budować.
Dobrze, to żeby jakoś podsumować naszą rozmowę, nie będę pana pytał, czy od cyfryzacji nie ma odwrotu, bo podejrzewam, że odpowie pan, że nie ma od cyfryzacji odwrotu, więc jestem ciekaw, jak dynamicznie ta cyfryzacja w polskich firmach i przedsiębiorstwach będzie postępować. Czy ta dynamika się jeszcze bardziej zwiększy, czy już osiągnęliśmy taki moment, że, że ta dynamika będzie na stałym poziomie?
Eee, nie, dyna-, dynamika się zwiększy. Dynamika się, moim zdaniem dynamika się zwiększy. Eee, wynika to z kilku przyczyn. Po pierwsze, ja jestem ogólnie optymistą, jeśli chodzi o rozwój polskiej gospodarki. Wydaje mi się, że będziemy rosnąć, będziemy dalej rozwijać nasz produkt krajowy brutto, więc to samo sobie spowoduje większą dynamikę. Po drugie, e, ja powiedziałem, że cyfryzacja bardzo przyspieszyła. Cyfryzacja e, po pandemii jest w dużej świadomości, natomiast, natomiast cały czas mamy wiele do zrobienia.
Mhm.
Musimy pamiętać, że przed pandemią byliśmy jednak trochę bardziej w tyle. Po trzecie, technologia teraz też bardzo daje coraz większe możliwości i, i jakby napędza tą cyfryzację. Proces tworzenia aplikacji jest dużo prostszy, dużo łatwiejszy, a aplikacja jest tak naprawdę przedsiębiorstwem, biznesem.
Mhm.
Technologie chmurowe dają nowe rozwiąza- możliwości. I O T, Internet Wszech Rzeczy i pięć G to spowoduje wielkie, wielką dynamikę. Sztuczna inteligencja to będzie kolejny, to będzie, to będzie, to będzie kolejny dopalacz, więc myślę, że ta rewolucja cyfrowa jeszcze bardziej przyspieszy, jeszcze bardziej spowoduje, że będzie nam się żyło lepiej, a firmy będą bardziej produktywne.
Duża rewolucja. Okej, czyli puenta optymistyczna, bardzo się cieszę, bo dużo tutaj słyszałem też e, trudnych głosów na tym forum, że jest bardzo zła sytuacja gospodarczo-technologiczna, ale bardzo się cieszę, że puentę mamy optymistyczną, co nie oznacza, że mamy osiadać na laurach. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.